Strony Denon i sorka za ich, ale króciutki odcineczek. Szybko. Okej, jedna skrzynka. 3, 2, 30. Ja będę tak na szybko, bo się śpieszę. Tak. 14, El Primo. Monety. To szybko pójdzie. Mam tylko bardzo mało skrzynek. O, 8 emów. 16, 6, El Primo. 17, Rico. 30, El Primo, Kar. No niestety, z małych nie ma. Jedna duża i bum. I nie ma dzisiaj odcinek postaci niestety. Ale wiecie, może będzie kolejnym, może jutro albo pojutrze. Okej, to dzięki za oglądanie. Elo.